Witajcie. Witajcie. Halo. Mówi się, witajcie. <laughs> Dziś witamy się z wami nietypowo, a to dlatego, że mimo że my już wylądowaliśmy, ale jesteśmy dopiero w połowie drogi, jakieś 10 godzin, 13 godzin drogi za nami. Przed nami jeszcze dwa loty, jedna podróż samochodem i będziemy na miejscu. A wy w międzyczasie, żebyście się nie nudzili, wciśnijcie subskrypcję, wciśnijcie dzwoneczek, wciśnijcie lajka i dajcie jakiś ślad węglowy w postaci komentarza. A my idziemy przesiadać się na kolejny lot i widzimy się tuż po intro.
Papricanos.
Life is a journey.
3 godziny czekaliśmy na nasz lot w Dubaju i lecimy taką bestią Airbusem 380, dwupoziomowy, <clears throat> potężna maszyna. Jak się uda, to pokażę Wam za chwilę jej trochę ze środka. Hello.
Good morning, gentlemen. Welcome aboard. Thank you very much. 73A. You have another one for the lady?
Yes.
May I check on the other one as well? Perfect. Perfect. Just for
73. Hello. 73. 73.
How are you?
Czekaj, wejdę sam na górę. Can I for the moment? Jak się z wami witaliśmy, to wydawało nam się, że jesteśmy w połowie trasy. No i patrząc na mapę, rzeczywiście mniej więcej to tak wychodziło. Natomiast połowa trasy to nie znaczy, że to połowa faktycznego czasu podróży. Dotarliśmy właśnie do Bangkoku. Jest to nasza 26. godzina podróży, więc jesteśmy lekko zmęczeni, ale to też Dlatego jesteśmy lekko zmęczeni, że podróżowaliśmy w miarę komfortowych warunkach, bo co prawda w tej ekonomicznej klasie Emiratesa, ale zawsze lepiej lecieć Emiratesem niż Scootem na przykład przez 12 godzin bez żadnej możliwości poruszania się, położenia. Więc jesteśmy w Bangkoku, tu mamy 5 godzin oczekiwania na kolejny lot i lecimy dalej. Z takich informacji, które mogą Wam się przydać, to my leciliśmy przez Dubaj i w Dubaju czepiali się do drona, więc drona musieliśmy schować w bagaż rejestrowany. Natomiast tu w Bangkoku ogólnie mieli fioła na punkcie powerbanków i jeżeli jedziecie i macie więcej powerbanków niż 32 tysiące miliamperogodzin, no to będą się czepiać. Więc no, my akurat mieliśmy, więc musimy to podzielić na dwie skrzyneczki i wtedy przechodziło to, w ogóle nikt na to nie zwracał uwagi. Natomiast tu w Bangkoku powerbanki, a w Dubaju drony. To taka, wydaje mi się, że ważna, <laughs> ważna uwaga, jak ktoś jedzie i chce coś ponagrywać albo ma drona, nie? Dobra, tu tyle. My szukamy naszego połączenia dalej i postaramy się gdzieś przynajmniej na chwilę wyciągnąć nogi, żeby poleżeć. Dobra, doczekaliśmy się wreszcie naszego samolotu i ten ostatni etap podróży lotniczej, bo jeszcze przed nami kawałek lądem. Jedziemy już takim maleństwem. Jak widzicie, jakieś lokalne, butikowe linie Bangkok Airline. Tak daleko nas wywieźli autobusem, że już myśleliśmy, że nas będą autobusem wieźli do tego miejsca docelowego. Ale dobra, wsiadamy, bo strasznie tu hałasuje i widzimy się już na miejscu.
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ Bye.
Wylądowaliśmy już na miejscu. Jesteśmy już w docelowym kraju, ale jeszcze nie w docelowym miejscu. Teraz czekamy na naszego szofera, na naszego kierowcę. Mamy transport 600 km na północ. Będziemy jechali w kierunku granicy z Wietnamem. No, I have transport. W kierunku granicy z Wietnamem, ale to, co warto pokazać, samo lotnisko w Phnom Penh jest takie bardzo kameralne, rzekłbym. Oczywiście musicie przejść, jak przylecicie, całą procedurę wizową. Wiza kosztuje $30 od osoby. Robią to na miejscu. Po drodze będą was pytać, bo nas na przykład gościu z Emiratesa pytał o adres. Nie jest to ważne, nie? To tylko Polacy gdzieś tam się o to czepiają. Natomiast tutaj na miejscu wystarczy, że podacie, że jedziecie travel, objazdówkę i za bardzo ich to nie interesuje. Jak już wyjdziecie z przelotów, z wylotów, to zaraz po wyjściu macie takie stoisko, gdzie można kupić kartę SIM. I z tego, co my dostaliśmy informację od naszych znajomych, to najlepiej jest kupić Cellcarda. Tam za $8 macie 50 giga, z tego co kojarzę, czy 25 giga internetu i wszystkie połączenia przez internet możecie robić. To też ważne, jak będziecie na przykład mieli transport ogarnięty albo coś takiego, to musicie dzwonić przez WhatsAppa, bo jak będziecie chcieli zadzwonić normalnie na numer telefonu, to tu jest taka zasada, że wewnątrz danej sieci dzwoni się za darmo, a za połączenia wychodzące poza sieć trzeba płacić. Dobra, słuchajcie, to tyle. My jesteśmy lekko <laughs> zmieleni po podróży, bo to ponad 30 godzin w sumie nam wyjdzie tej podróży, a jeszcze około 8 godzin przed nami. Więc cóż, pijemy mrożoną kawę, czekamy na naszego szofera i cała noc jeszcze po kambodżańskich bezdrożach przed nami. Do zobaczenia, na łączach jesteśmy. Dobra, okej, przyjechał nasz transport, nasz kierowca i pakujemy się do fury i całą noc mamy przed sobą w aucie. O, auto takie całkiem sympatyczne, Toyota Alphard.
Tą drugą walizkę?
Dobra, my ruszamy. Buntyn jest naszym kierowcą. Już się przedstawiliśmy sobie. Tu jeszcze rzut oka na lotnisko z Phnom Penh i ruszamy. Jest strasznie gorąco. Powiem wam, że jak wyjeżdżaliśmy z domu, było około 6 stopni. Tu jest 19, jest jakieś 28, 29, ale jest strasznie duszno. Dobra, pakujemy się do auta. Wydaje mi się, że gdzieś tu. Edyta do tyłu, bo będzie spała. Ja sobie usiądę w drugim rzędzie. Miał być SUV, a to jakimś busem gościu przyjechał. Więc też dobrze, będzie wygodnie. Całe 600 kilosów przed nami jeszcze. No, doczłapaliśmy się już do Banlung, do dżungli. Pokażę wam teraz tą furę, którą jechaliśmy. O, to mieliśmy takie fotele rozkładane praktycznie do leżaka. No i praktycznie całą drogę sobie spaliśmy. W sumie wyszło nam jakieś 6 godzin jazdy. Kolega nas przywiózł. Yeah. Nice. I jeszcze będziemy, jak będziemy w Siem Reap, to będziemy do niego dzwonić, bo się okazuje, że gościu mieszka w Siem Reap i jeszcze nas obwiezie później po Siem Reap. Dobra, idziemy na kawę i czas na wypoczynek po tej całej długiej naszej podróży. W trochę spartańskich warunkach, ale jedziemy tuk-tukiem do resortu, w którym będziemy mieszkać przez pierwsze kilka dni. Jak widzicie, walizki mamy z tyłu za sobą, bo miejsca jest niewiele. Jest głośno, więc nie wiem, na ile głos wejdzie. No ale taki mamy transport. Teraz jedziemy, trochę się odświeżymy, coś zjemy i mamy jeden dzień na odpoczynek, a później już bardzo aktywnie tutaj w tym regionie też więcej powiemy o celu naszej wizyty w Kambodży.
I never really know what's going on.
Look at me sometimes like all you want to do is run.
Nie wiem, czy kamera oddaje to, z jakiej góry jedziemy i w jakich warunkach, <laughs> ale gościu zwolnił niemalże do minimalnej prędkości po to tylko, żeby zjechać. No i dojechaliśmy wreszcie. Jesteśmy już w samym środku dżungli, w hotelu prowadzonym przez Polaków, który się nazywa Ratanakiri Paradise. Trochę Wam pokażę, jak wygląda ten resort z bliska. Wszędzie pełno drzew kakaowca. Na przebitkach teraz Wam pokażę właśnie przy recepcji, jaki wielki owoc kakaowca jest. Tu na dole jest basen. Całkiem spoko basen. Są leżaczki. Można przy basenie sobie pochillować. Tam sprzątają nam już pokój, szykują. Tak po khmersku trochę. Mimo że jesteśmy tak na dobrą sprawę w samym środku pory suchej, no to jest zielono, fajnie widać, że chłopaki dbają o to. Natomiast wracając do naszej samej idei przyjazdu do Kambodży, nie wiem, na ile ten wiatr będzie przeszkadzał. Wracając do samej idei przyjazdu naszego do Kambodży, chcieliśmy przede wszystkim pokazać kilku Polaków, którzy tutaj robią interesy i mieszkają na co dzień, a Polonia w Kambodży jest spora. Druga sprawa, chcieliśmy pokazać Wam kraj, którego 50% społeczeństwa jest poniżej 20 roku życia. To tak naprawdę też przyczyny tego, dlaczego tak jest, dlaczego to jest tak młody kraj. No i też jak tu się żyje, bo my już po drodze z Phnom Penh tutaj widzieliśmy bardzo nowoczesne miasto Phnom Penh, które w nocy przypominało nam oświetleniem i tymi iluminacjami, które były nawet Dubaj. No i te takie biedne wioski, które widzieliśmy po drodze, które nam przypominały z kolei południe Meksyku. I No i dużo więcej takich rzeczy historycznych chcieliśmy Wam pokazać, bo mamy w planach objechać tutaj kilka miast i chcemy pokazać Wam od tej strony takiej, gdzie można pozwiedzać historycznie, coś popatrzeć, ale też od tej strony, gdzie można wypocząć. Natomiast tu spotkamy się też z jednym wybitnym podróżnikiem, tak mogę powiedzieć, który przyjedzie do nas tutaj jutro, ale też będziemy chcieli zobaczyć, jak tu na miejscu w tej prowincji Polacy prowadzą bardzo duży biznes w branży przetwórstwa, to może źle, sadownictwa, coś takiego, ale to pokażemy Wam już w następnym filmie. Dobra, pokażę Wam, jak wygląda nasz pokój. Ogólnie pokój jak pokój. Kawał wyra, jakiś stolik do pracy, safe, mała lodówka. Jak na domek w środku dżungli. Toaleta, prysznic taki typowo khmerski, bez kabiny, bez żadnej zasłonki. I tu jest jeszcze takie wyjście na taras gdzieś do góry. Więc się przejdę, zobaczę, jak to wygląda z góry. No tutaj mamy coś takiego jeszcze, możemy sobie wejść i na górze jeszcze posiedzieć i stąd popatrzeć na okoliczne wzgórza. Fajny klimat. Taki chatek typowo miejscowych. Takich pokoi jest tu kilkanaście z tego, co widzę. No i jest cisza, spokój. Ta cisza aż kłuje w uszy.
Ok, w tym filmie to już będzie wszystko i chciałem Wam serdecznie podziękować. Chcieliśmy Wam serdecznie podziękować za to, że z nami byliście, za to, że towarzyszyliście nam w tej podróży. Ja w tej chwili siedzę na tym tarasie, który widzieliście, jest ciemno. Mam tu taką bujającą się lampę, która mi kołysze światłem, ponieważ jest pora sucha w Kambodży w tej chwili i jest wiecznie, naprawdę wiecznie. No ale cieszymy się, że już dotarliśmy na miejsce, że ta eksploracja jest dopiero przed nami. Już nie możemy się doczekać kolejnych dni. A Was tradycyjnie proszę o subskrypcję kanału, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie. Wciśnijcie sobie ten dzwoneczek, który jest obok subskrypcji, wtedy będziecie mieli każde powiadomienie o tym, co się dzieje na kanale. Prośba o łapkę w górę. To bardzo pomaga w tym, żeby te algorytmy YouTube'a gdzieś wyrzucały nas i promowały bardziej. No i prośba o pozostawienie jakiegoś śladu węglowego po sobie w postaci komentarza. I cóż, pozostaje mi zaprosić Was na kolejny film, który ukaże się na tym kanale za tydzień w czwartek, tradycyjnie o godzinie 7:30 rano czasu polskiego. Do zobaczenia, trzymajcie się, hej!
Yeah, this is the life. Said this is the life. Let all the drama go, go,
Here we go, here we go, here we go, here we go. Shine like a diamond, you so fine. All my life, I'ma make you all mine.